No i witajcie moi drodzy, Robert z tej strony, sam Robert do Was mówi. Eee, ile się teraz działo, ile tego wszystkiego było, to jest po prostu masakra i szok, ale chciałbym się pochwalić, wreszcie, nareszcie. Póki co jeszcze pociąg, póki co jeszcze autobus, piechotka i tak dalej. Natomiast ostatni okres to był okres wytężonej nauki, w moim wieku się uczyć, masakra. I yy, też przypomnienia sobie, co po niektórych, więc musiałem rzeczy, <clears throat> jeżeli chodzi o jazdę samochodem, taką ty, typowo stricte pod kątem e, tego instruktora, egzaminatora i tak dalej. Ale najważniejsza rzecz jaka jest? Mam prawo jazdy. Odzyskałem. Zdałem egzaminy, odzyskałem, więc wszystko jest możliwe. E, więc e, no, nareszcie, kurde, nareszcie. Ile można było czekać. No ale teraz już teraz nie dam rady, znaczy już teraz nie pozwolę na to, żeby kolejny raz stracić, bo w ciągu dwóch lat zdawałem dwa razy, dwa razy za punkty. Od razu mówię, bo były jakieś dziwne komentarze. Nie, nie, to jest wszystko za punkty, za większość punktów jest za przekroczenie prędkości i tak dalej, i tak dalej. Nie za alkohol. Nie, nie, nie. Jest taka zasada, że po alkoholu jakimkolwiek nie wsiada się za kółko. I ja się tego trzymam i tego się będę trzymał, dopóki będę mógł jeździć. Ale najważniejsza informacja jest taka, że prawo jazdy, ale póki co na razie praca, czyli standardowa, codzienna praca, przygotowywanie towaru dla szpitala, dla dzieciaków.
Jest.
R W jest? Jest. Także teraz po prostu ładuję to wszystko na wózeczek, żeby potem drugi kolega mógł to <clears throat> już wywieźć na konkretny oddział, żeby już tam e, mogły panie pielęgniarki i cały personel sobie tam działać, e, kuć i inne rzeczy robić, aby leczyć e, dzieciaki. Bo jak nie wszyscy wiedzą, e, pracuję w tym momencie w Centrum Zdrowia Dziecka na e, magazynie medycznym. No i tak właśnie wychodzi, że te wszystkie rzeczy takie bardzo ciężkie, ja też nie lubię być kuty, ale te właśnie igły, strzykawki, jakieś tam stendy, jakieś cewniki, jakieś... O, jest tego od cholery i ciut, ciut. To wszystko jest w mojej gestii, żeby to wydać, żeby to jak najszybciej dotarło do, do oddziału. Więc ja się biorę za robotę, ale cały czas z mojej twarzy nie schodzi uśmiech tego, że wreszcie mam prawo jazdy. Mam. Jeszcze jedna mała informacja, bo ponieważ jak się okazało, E, mam wszystko przygotowane do tego, żeby zdawać na C. No i to będę chciał zrobić. Nie będzie to w najbliższym czasie, ponieważ najnormalniej w świecie muszę najpierw odłożyć kasę, ponieważ najpierw muszę sobie wykupić kilka godzin, żeby przypomnieć sobie to wszystko, tak? Czyli plac manewrowy i tak dalej, i tak dalej. No a na to będzie potrzebna kasa, bo same egzaminy w sumie to mógłbym teraz już wziąć P K K z urzędu, który wezmę zresztą chyba w najbliższy poniedziałek. No i mógłbym iść zdawać, ale, ale no nie jestem... Znaczy tak, testy spoko. Testy zdam, mam nadzieję, bo cały czas mam jeszcze tą aplikację Prawo Jazdy trzysta sześćdziesiąt, gdzie naprawdę polecam tą aplikację, jak będzie ktoś chciał zdawać prawo jazdy, bo jest identyczna z tym, co jest potem na egzaminie. Ale chodzi o praktyczny, o egzamin praktyczny. To tutaj już niestety muszę sobie trochę tych godzin dobrać, a to niestety kosztuje. I później muszę odłożyć sobie na kwalifikację wstępną, która też, jak wiecie, kosztuje. Więc, ale to będzie na pewno w tym roku. Na pewno będzie w tym roku. No. A jakie plany? Na razie nie wiadomo. Na razie tutaj pracuję. A co będzie dalej, to się okaże już pewnie niedługo. O i tak właśnie, teraz się pracuje, teraz tutaj dokumenty i na papierkowa robota, czyli biurowa. Cudowna robota, naprawdę. Nie polecam nikomu. No a teraz chwila odpoczynku. Na ławeczce, elegancko. Można posiedzieć, poodpoczywać i zaraz znowu iść do roboty. Którą mamy godzinę? dwunasta. No jeszcze trzy godziny z haczykiem. Patrzcie, gdzie jestem. Patrzcie, jadę. Normalnie szok i niedowierzanie. Wreszcie mogę jechać. Samochód mam chwilowo od mojej siostry. Dziękuję jej bardzo, że znaczy mamie też, bo to w sumie mamie jest samochód. Ale ten, ale pożyczyła, dopóki sami nie kupimy, to mam chwilowo pożyczony. E, jutro będę wiózł moją żonę na wybór samochodu. E, jutro będziemy chyba coś kombinować, także. O, pasy.
Pasy.
No widzicie? Nawyki, to są nawyki. Okej, dobra. Już, udało się. No, także y, ja teraz idę y, troszeczkę sobie pojeździć, powozić żonkę. Y, to tu, to tam, bo ja teraz muszę się najeździć. Muszę zaraz jeździć, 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 bo muszę nadrobić ten stracony czas, którym nie jeździłem. Więc y, do następnego filmiku. Na pewno będzie. Jakiś będzie, na pewno, więc na pewno się będziemy widzieli. A tymczasem cześć.